Cześć! Jesteśmy dzisiaj w Hiszpanii, w La Mata, w dwustu metrach od plaży La Mata. Jest to bardzo ładna plaża, jest ona bardzo szeroka, podłużna. Mamy naprzeciwko, dzisiaj obejrzymy ogólnie nieruchomość w urbanizacji Viñamar sześć. Jest to zamknięta urbanizacja, jest bardzo ładna. Naprzeciwko mamy supermarket, restaurację, e, też aptekę. Urbanizacja jest zamknięta, mamy na niej bardzo duży, ładny basen, jest dużo zieleni, a więc chodźcie ze mną, zobaczymy. A więc jesteśmy teraz na urbanizacji. Urbanizacja, jak widzimy, jest bardzo ładna, ona jest w takim hiszpańskim stylu, wszystko jest na biało-niebiesko. Na urbanizacji mamy bardzo duży, ładny basen. Mamy część dla dzieci, dużą część dla dorosłych. Jest duży teren, dużo miejsca na leżaki, żeby się opalać. Urbanizacja ogólnie jest zamknięta i dzisiaj obejrzymy apartament na parterze z widokiem właśnie na nasz basen. To jest ostatni apartament po tej stronie. W apartamencie będziemy mieli trzy pokoje, dwie sypialnie i salon i też aneks kuchenny. Apartament jest w cenie sto pięćdziesiąt trzy tysiące euro. Jest to bardzo fajna cena za mieszkania na tej urbanizacji, a więc chodźcie ze mną, zobaczymy. A więc już jesteśmy przy wejściu do apartamentu. Za moimi plecami jest kolejne wejście do urbanizacji, jest ich ogólnie kilka i to jest to bliższe. Po tej stronie mamy dużo różnych, różnego rodzaju drzewek i wchodzimy do apartamentu. Zaraz przy wejściu pod prawą rękę mamy łazienkę. Łazienka jest w sumie w dobrym stanie, nie potrzebuje za bardzo odświeżenia i wracamy do naszego przedpokoju. Tu mamy naszą pierwszą, mniejszą sypialnię. W tej sypialni mamy dwa łóżka postawione, mamy szafę w zabudowie i okna do naszego patio, mamy tam różnego rodzaju zieleń, jak widzieliśmy wcześniej. Wracamy z powrotem do przedpokoju i to jest nasz salon. Salon jest dość spory, mamy tu kuchnię taką e, amerykańską, jest ona wyposażona we wszystkie A G D, wszystko co potrzebujemy, wszystko pozostaje w apartamencie. Zobaczymy najpierw naszą drugą sypialnię, jest ona już większa, mamy tu duże łóżko, mamy tu sporo miejsca, szafy w zabudowie, okna na nasz taras i na naszą urbanizację. Wracamy z powrotem do naszego salonu. Salon ogólnie jest dość spory, mamy tu strefę obiadową, strefę wypoczynkową, jak mówiłam wcześniej, kuchnię i przejście na nasz taras. Taras jest spory, jest bardzo ładny. Ma, stąd widzimy naszą urbanizację, basen, dużo zieleni, to jest słoneczna strona, jest tu bardzo przyjemnie, jest dużo miejsca, można postawić sobie stolik lub ewentualnie leżaki i się opalać. Taką nieruchomość na zamkniętej urbanizacji z basenem, z trzema pokojami, czyli mamy dwie sypialnie, salon z kuchnią i jedną łazienkę, duży, ładny taras. Nieruchomość jest w cenie sto pięćdziesiąt trzy tysiące euro. Jeżeli jesteście zainteresowani tą ofertą, proszę pisać pod mój numer telefonu i zapraszam do pozostałych filmików.